Cześć, siema. Dzisiaj ten odcinek z siewu owsa. O kurde, wszystkie tu są maszyny pod daszkiem. Ech, pod daszkiem. Tylko wyjdzie trochę krótki, to myślałem, że zrobić, kurde, przygotowania do żniw. Dzisiaj tu z Simsunem wjechałem. Simsunem do obory, a ja... Się da się to otworzyć, ten wichajster tam do góry? A nie wiem, dobra. Ale może się dowiem, ale nie, nie dowiem. No, tak myślałem, rozmyślałem dzisiaj nad krowami coś tam. O, ale to, no nie wiem, no. Nie wiem. Dobra, to trudno. Palimy dzisiaj. Znowu go po dwudniowej przerwie, bo dzisiaj mamy co, 15, dzisiaj 17, no tak. Środa. Dzisiaj ogarniałem coś z OBS-em, ale kurde, nie wiem jak tam z tym tłem, bo cały czas widać czarne tła, nie wiem. Live, kurde, już transmisja się rozpoczęła, ale kurde, wiecie, problem ten. Znowu z tłem, nie wiem, jak ktoś będzie wiedział, to może coś tam napisze, sury. No. Dobra, zacznę od tego końca. Może starczy nam tego ufsa, a jak nie, no to nie wiem. Najwyżej tam. Dobra, lecimy dur. Ła. No. Troszeczkę odcinków będzie z tej serii, bo chcę pograć też troszkę. Nie wiem, czy to kurna starczy. O ja. Duży kawałek niby nie jest, no ale... Nie, nie starczy, jak nic, jak nie wiem, czy to paletę kupimy, może paletę kupimy, jo. Zobaczymy. No, poprzedni odcinek był fajny, myślę. Ale i też długi. Długi był troszkę, długi był. Dobra. Kita. Nie, braknie nam, widzę, 200, już 30 kilo za ten. 30 kilo, no troszkę tu dałem. To na to długie może starczy. Chociaż trochę wątpię.
No. Coś krowy, no to trzeba trawiarkę kupić jakąś, by... No bo już niedługo bym chciał też wejść, żeby tego troszkę obornika było. Kurde, coś tam pograć. No i żeby było tego obornika. No to nie wiem, najwyżej czas na 5 albo na 15 zaś damy. To żeby to więcej nam tego obornika narobiło. Jeszcze można też kupić gotowe jedzenie do krów, tylko to trochę drogi, drogi interes. Nie, że to się opłaca, że kurde kupić chyba tą trawiarkę i se kosić, no nie. No, chyba tak by było lepiej. W przyszłym odcinku już co by było? Opryski. No i jak? Dzisiejszy odcinek zaraz chyba będę robił, jak będę miał chęć. Nie będę nic grzebał jeszcze tutaj, to będę robił odcinek z tej, z typowej. Elegancko. Dobra, cofniemy trochę. Ach, te słupy na tych polach, kurna. Potrzebne są bardzo. No to dzisiaj długi odcinek nie będzie, dziś około 45 minut. Troszkę od Robloxa teraz dam odpocząć, a chcę troszkę z LS-a nagrać, z tego LS-a. Nie z 14. Gdybym mógł live, no to bym 2 razy w tygodniu po 2 godziny live bym sobie robił, ale nie wiem, czy bym zapisy robił. No, chociażbym wolał, żeby były te zapisy z tego live'a, tak? No i co jeszcze? Jakby mi się udało ogarnąć OBS, to tak 2 razy w tygodniu myślę, że live'y byłyby. No, 2 razy w tygodniu to gdzieś byłyby live'y. Ale coś, kurde, tło szwankuje. Nie wiem, jak ktoś tam wie, to niech napisze, czy podeślę link do jakiegoś filmu, bo ja nic nie umiem znaleźć. Na YouTubie szukam filmy też, bo tego OBS-a to ustawiłem jakoś, nie było aż tak ciężko. No. Fajnie by było, żebym robił te live'y. Chciałbym na pewno. No wy na pewno też byście chcieli.
Później stan. Tu będzie gdzieś odcinek z 40 minut. Troszkę długi, ale trudno. A na tamtym to będzie trzeba orkę. Orkę na jednym polu, nie wiem. Trzeba coś tam zobaczyć i ogarnąć. Zacznę sobie muzę. Jakie tu radio jest? O Boż. Działając, widzę. O, tu działa. O Boż.
Bleu de mes filles, la vie tourne son film.
Dobra, wyłącz to radio, kurna. A już kurde, tu dużo zasialiśmy. Nie wiem, najwyżej w tych małych workach tu kupimy nasiona, czy jak tam. No, ale nie, w sumie nie wiem. <laughs> Sam już. A trudno, nie będę, może kupię tą tonę. 200 chyba tam było. 120 kilo jest, no to mało. Wczoraj mi się jeździł z tej... Wczoraj. Wczoraj robiłem odcinek, już nie wiem, przedwczoraj. Z tej kamery, a teraz mi się bardziej z środka tutaj lepiej jeździ, naprawdę. Raz tak, raz było tak. Urwie zaraz się wszystko w tym siewniku. A chyba go zwrócę, bo kurde, więcej w remont włożę. No, tą szyjkę tutaj obsiełem, ten dłuższy kawałeczek. No. Powoli się ogarnie. No, jeszcze odcinek z oprysków. Opryski, nawozy. To będzie dwa odcinki. No chyba z nawozów też byście chcieli. No nie wiem, piszcie, czy z oprysków, czy z nawozów. W sumie chyba z tego i z tego. Bardziej z oprysków, ale pewnie z nawozów też byście chcieli. No, No. 300 kilo, ale i tak nie ma bata, że to kurde starczyło. O Jezu, gdzie ja tam wjeżdżam? O git. No, 10 minut, 15, 25 minut i zasiejemy. No bo troszkę dłużej z tej racji, że trzeba będzie po nasiona jechać pewnie. Nie wiem, czy mi się opłaca jeździć w tamten kurde kąt. W tamten kąt, w drugą stronę. Ale pojadę chyba. Fulik. Nie, nie wrzucaj. Przecież dostałeś niedawno. Dobra, jadymy sobie. No, zaraz kurde o ten płot zaży. O Boże, dobrze, żebym wykręcił. Tam braknie na przejazd, to tam trudno. Tam będziemy się przecież jechali po ten. Kupić nasion specjalnie, czy jak tam wyszło. Nie wiem, czy mi się nie opłaca cofać tylko, no nie? No. Nie, jak tu ogarniemy tą sprawę, ale myślę, że powinno starczyć tych nasion chyba. Dawkę sobie mogę zmniejszyć w git. Ale tam braknie to braknie. Już na poprzecznik tu kurde braknie. No, będzie dopiero 12%. Mi się rękami nagarnąłem, bo tak rozsypałem, wiecie. Bo się zrobiła tak jak ostatnio.
Kurde. O Boże, ile to zakręcić. Dobra. Kurde, no podnieś się. I w mur. Nie, no może starczy, widzowie. No, starczy, mówicie? A, nie wiem. Powinno starczyć chyba. O ja. Utrąciłem ten. Jak to się z tyłu nazywa, no. Te druciki z tyłu, nie wiem co. Nie. I na chwilę się na coś zapatrzyć. No. 5% starczy, widzowie, chyba na ten areał tutaj, na ten mały kawałek. Nie wiem, czy mały, czy kurna duży, ale no nie jest wcale taki duży. To jest mały ten kurde. Duży też nie mogę powiedzieć, bo tu ma hektar gdzieś nawet, no nie, gdzieś parę areałów tam nie ma. Gdzie tu hektar to nie beje przecież. Skądże? Boże, lag znowu. To samo co wczoraj. Teraz troszkę pojeżdżę sobie z zewnątrz. Bo jak teraz sieję to i cofam, to lepiej chyba jest z zewnątrz. Tak mi się wydaje.
No. 37 kilo, no to starczy nam jak nic. Dobra, to na raz znowu zabiorę. Dobra, do przodu, zaraz przytrę tam znowu. A że nie krzyczeli tu kurde. A ja dziś kurde jeżdżę tak, że aby odwalić tą robotę. No i elegancko. Dobra. 31, starczyło nam. Dobra, nie bierze z jednej. <clears throat> Także co, widzowie, starczyło, że 10 minut prawie mówiłem, że 25 minut na siebie, ale wyjdzie to mniej, więc fajnie. Ło, ale kurde, ten zapiszczało. O ja. Że znowu gdzieś nie wyciulić swoje pole, kurde, zamiedzą. Jadź! O, jadzie. <clears throat> Dobra, zaraz umyjemy zestaw i to schowamy. I zrobimy małe przygotowanie do żniw. Tam przyczepy trzeba będzie ogarnąć jak pewnie. Nie wiem, gdzieś to wywalimy tam chyba, kurde, te kłody, żeby tam schły. Bo to tam przyszły rok na opał. Będziemy to, kurde, latem ciąć. Siekierą pewnie. Albo jakąś, kurde, od sąsiada pożyczę tą trajzegę. O, pewnie jo. Trajzegą może. Będzie git. No jeszcze 19 czy 20 zostanie. No kurde, 20 zostanie. Dobra. Dobra, jadę na guspę. 18 minut i zasiane. Taki kawał pola. Tu już się by pasowała rozejrzeć, ale widzę, że kurde nic nie jedzie, a to ja jadę. No i git. A przed nami coś jadzie. A niech sobie jadzie. Dobra.
Ła, się zmieściłem. Siewnik, nie wiem, czy tu kurde go zwalimy. Zwalimy, odczepimy. A stój, bo tam wciąż ty. Kurwa, ale się wysoko podniosłem, o Boże. Nie wiem, czy tą szesnastką nie wyjadę i tam nie cofnę, będzie lepiej chyba. No. A gdzieś, nie wiem, cofnąć, kurna. Nie wiem, widzowie, jak myślicie? Albo wiem. Jakby to kurde tu wywalić ten siewnik go, ale nie zmieści się. O ja. A, kurde, jakichś szerokich drzwi to ja kurna nie posiadam. O, szesnastką wyjechać. Nie wiem, w sumie. Stój by mógł stać. Nie będę wyjeżdżał specjalnie. O ja. Dobra, prosto jechać, najważniejsze. A stój. Dobra, do tyłu jeszcze tam. O ja, do tyłu. O Boże, do szesnastki mnie tepnęło. Dobra, puszczaj. Puściło. Dobra, czepiamy. Dobra, niech stoi maszyneria. Ja tym sobie gdzieś tam wjadę. Wjadę, tu niech se stoi. Dobra, może tak bardziej troszkę inaczej, lepiej. Nie wiem, jak to. Dobra, stoi. O, czysty jeszcze trochę. 30 sobie teraz wyjadę. I tu kurde jakoś wjadę, żeby to kurde ten wichajster tutaj naprostować, bo kurde nie podczepię go tak. A kombajnem to trochę cofnę. Dobra, odpalę go, niech se chodzi. Bo kurna chłop tu nie działał tyle miesięcy. Że to masakra. Niż pali. O, nie pali. O, odpalił. A niech pochodzi na wolnych obrotach chwilę. Kurde, on od listopada, od grudnia, nie wiem, któregoś tam listopada chyba. Dobra, zakładamy konsolę Turowicza. Nie, w sumie nie będę zakładał. Przodem tak trochę przyłożymy, no nie. Czekajcie, ło, tu taki wichajster się tu założył, o Boże. Dobra. I tu raz zdejmę, tak? Zdjąć, jo. Przyłożymy przodem.
Bo wiecie, nie tam, kurde, tam i tak nie wjadę, no nie, a tu elegancko sobie wjadę. Bo, kurde, kombajnem, no palę go po to, żeby odjechać trochę, bo tu kurde nie wjadę. Może tam bym wjechał, ale jak przyłożę, to dopiero będzie. Troszkę wyjedziemy na tyły. Kurde, tam drzewo chyba wyrosło jakieś w tym dachu. Dobra, niech se chodzi. Kurde, tyle miesięcy nie był odpalany, że to szok. Dobra, teraz co? Od przodu, od tyłu może troszkę przyłożymy. Na koło. Nie wiem, czy mi to nie popchnie, wiecie. O Jezu, 30 nie daje rady. O, idzie. Dobra, teraz trochę tu. Przodu uderzymy w ramę. To się nie wygniecie. Aż tyle. Jak to się nie wygniotło nic? A tu koło, kołem to idzie, a ja. Dobra, nie wiem, czy ten kurde hyder będziemy dzisiaj wciągać. O, dobra, nie będziemy może wciągali dzisiaj, ale no. No, sobie wyjedziemy 30. O Boże. Ażem kurde hamulec ręczny ten zaciągnął w ostatniej chwili. Dobra, 30 sobie tu wjadę. O, nie tu, tylko tu. A nie, może tyłem. Ale nie, ją używam. Dobra, ja to wezmę tam jeszcze do tego. Tylko kombajnem wjadę, bo kurde, silnik chodzi. Podjedziemy sobie elegancko. Tutaj wjedziemy w szopę naszą. W szopę, w stodołę, nie wiem, stodoła bardziej bym to nazwał. Dobra, gaszę. Dobra, czekajcie, dobra. O Boże. O! Oraz mieści się jak nic. O, dobra. Tu niech będzie otwarte. Biorę tą przyczepę teraz od tyłu, z tyłu. Bo tylko jedną przyczepę. No, musimy gdzieś to trzeba wywalić.
Gdzieś to trzeba zwalić, tylko gdzie właśnie, widzowie? Jak mówicie, gdzieś tutaj? Może tu to bardziej przy płocie, tu o. A może w tą japę jakoś tak podjechać. Zresztą to i tak trzeba będzie ręcznie pewnie. Jo, ręcznie jak nic. Tu w tą japę, bo tu nic się nie będzie stawiało w takiej japie. Stój, Dobra. Trawa, liwa, ale to i tak nic nie da, o Boże. A, o, wyleciało jedno. Jedynka jak wyleciał. Dobra, gasz tą 30. Ło, dwa kawałki, leci, leci, leci. Ło. Dobra, trochę tu walnąć, to kurde. Takie cieńsze i grubsze, o. Git. Niech tu leży. Niech tu gnije. Nie no. Jeszcze kurde, to na opał będzie ciąć. To tam, o Jezu, czasu tu jeszcze do cięcia, to ja, niech to uschnie najpierw. O cięciu to tu mowy nie ma. O, ale to ciężkie, Boże. Ale na buta by upadło. Kurde, ledwo co dźwigam taki kawał. Takiego kloca. Ło. Aż poszło, jaja. Nie chcę tak, skończyć tak jak wczoraj ten worek. Nie chcę, żeby tak skończył, kurde, ten klocek na opał drzewa. To grubsze może najpierw, bo jakoś tam rzucać, nie będzie przecież układać jakoś na kubkę czy coś. Nie będę się bawił przecież. No i 30 by można już odjechać. Już kurde niepotrzebnie zgasił. O. Dobra. To na pewno nie pójdzie. O. Tak. I tak. O. Dobra. Teraz to już można jechać. Niech tu leży na tej kupce sobie. No elegancko. O ja. Dobra. Małe przygotowanie do żniw, już przyczepa gotowa. Gdzieś ją wjadę, żeby ten, bo jak tu deszcze przyjdą, no nie.
Do żniw co prawda jeszcze troszkę, troszkę. A już w wolnym czasie szykuję tu zestawy powolutku. To było wolne, czy z drugiej? Z tej chyba, no nie? Jo, z tej. No i git. Jedziemy sobie elegancko. O. Dobra, żeby też tutaj... Dobra, już się zamknie tyle, to chyba... O, dobra. Dobra, git. Ja. Tu sobie wjedziemy tą 30, bo nie będzie na razie do czasu używana. O Jezu. Czekaj, o ja. A nie. Powolutku cofnę, bo normalnie... Dobra, gaszę ją. O Boże. Dobra, myślę, że to sprawa, dobra. Dobra. Niech stoi tam, niech odpoczywa, bo teraz wolny ma na razie ZTS-ik tu pod chmurką. Niedługo pryski na pełnej będą w przyszłym odcinku. To było chyba na tyle, widzowie. Zamykam tą Hawirę, żeby tu kurde nie wykradli akumulatorów od New Hollanda. Ten ostatni sezon. To już ostatni sezon tym New Hollandem, a zaś kupimy Bizonka spokojnie. Dzięki za obejrzenie. Kto nowy, niech zostawi subskrypcję z dzwonem oraz łapkę. Do następnego. Heja!